Cześć!
Tu Maria.
I Klaudia. Razem tworzymy Pozjadane, czyli przestrzeń, w której rozmawiamy o diecie roślinnej, środowisku i szeroko pojętym stylu życia. Rozsiądź się wygodnie i pozjadaj z nami roślinnie. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Pozjadane. Dzisiejszy odcinek jest moim kolejnym odcinkiem solowym i dzisiaj chciałabym poruszyć z Wami temat insulinooporności, a konkretniej diety roślinnej właśnie w przebiegu tego zaburzenia metabolicznego. Zacznijmy sobie może od tego, czym w ogóle jest insulinooporność. Jest to, tak jak wspomniałam, zaburzenie metaboliczne, nazywane też stanem przedcukrzycowym. Jest to zaburzenie, które polega na tym, że komórki w naszym ciele przestają odpowiednio reagować na wytwarzaną przez, insul- przez trzustkę insulinę, czyli hormon, który jest takim trochę kluczem do komórek, który pomaga nam wtłoczyć glukozę, czyli ten cukier, tą energię, którą spożywamy, do środka, do komórek, gdzie jest potrzebny właśnie do produkcji w naszym organizmie energii. W momencie, gdy rozwijamy insulinooporność, nasze komórki przestają odpowiednio reagować właśnie na ten klucz, stają się na niego oporne i w związku z tym nasza trzustka musi produkować tej insuliny więcej, żeby ta komórka w końcu na nią odpowiedziała, bo my nie potrzebujemy glukozy krążącej we krwi, tylko potrzebujemy glukozę właśnie w komórce, gdzie będzie mogła być przetworzona na energię, która jest nam potrzebna do procesów życiowych. Także w momencie, gdy te komórki stają się oporne, trzustka próbuje troszeczkę zrekompensować to zaburzenie i produkuje tej insuliny więcej. I na początku jest to takie troszeczkę do załatania, można powiedzieć, ponieważ faktycznie większe ilości tej insuliny powodują, że poziomy glukozy, czyli stężenia tej glukozy na czczo w naszym organizmie są faktycznie całkiem w porządku. Jednak zaczynamy powoli obserwować coraz większą, coraz większe stężenia insuliny. Tutaj takim alarmującym wskaźnikiem jest insulina, która ma wartości dwucyfrowe i im dłużej będziemy w tej insulinooporności tkwić, tym niestety jest gorzej dla naszego organizmu, ponieważ trzustka w pewnym momencie, można powiedzieć, się zbuntuje i przestanie tej insuliny produkować tak duże ilości, żeby faktycznie odpowiedzieć na potrzeby naszych komórek i w związku z tym będzie rosło nam, rosło nam stężenie glukozy we krwi i wtedy będziemy miały już do czynienia w momencie, gdy przekroczymy magiczne wartości stu dwudziestu sześciu miligramów na decylitr glukozy na czczo, będziemy miały już do, do czynienia z cukrzycą typu drugiego. Więc insulinooporność jest takim przedcukrzycowym stanem, w którym jak najbardziej możemy sobie pomóc, żeby do tej poważniejszej choroby już nie doprowadzić, ponieważ to nie jest tylko krążący cukier we krwi. To nie jest tak, że on nic jakby nam złego nie robi. On niestety może nasilać stany zapalne, może zwiększać ryzyko wielu chorób, w tym stłuszczenia wątroby.
Także my tej glukozy nie chcemy mieć zbyt wysokiej, może niszczyć nam wzrok, może doprowadzić do zaburzonej funkcji naszego układu nerwowego, może doprowadzić do powstania stopy cukrzycowej. Więc naprawdę te zaburzenia, które są powikłaniami cukrzycy, nie są zbyt przyjemne. Dlatego tą insulinooporność trzeba jak najszybciej okiełznać. Jakie w ogóle możecie doświadczać objawy insulinooporności? Bardzo często jest to zmęczenie, często też takie zmęczenie po posiłku. Czujecie, że gdzieś tam cały czas chce Wam się coś jeść, coś byście sobie właśnie przekąsali. No i już nie macie takiej werwy do życia, <laughs> można powiedzieć. Jesteście po prostu cały czas tacy no dość mocno zmęczeni. Możecie też doświadczać problemów z utrzymaniem masy ciała, tylko tutaj jakby bardzo często właśnie ta nadmierna masa ciała jest przyczyną insulinooporności. Dodatkowo mogą być jakieś problemy z koncentracją, właśnie problemy z chudnięciem, więc takie, no to są takie bardzo, bardzo typowe objawy właśnie dla zaburzeń gospodarki węglowodanowej. Jak zdiagnozować insulinooporność? Ogólnie zawsze za diagnostykę odpowiada lekarz, więc nawet jeśli macie badania, można podejrzewać insulinooporność, jednak to lekarz, lekarz najprawdopodobniej właśnie diabetolog jest lekarzem, który potwierdza Wam właśnie chorobę, zaburzenie bardziej metaboliczne niż chorobę, ale tak dla uproszczenia raz na jakiś czas pewnie powiem. I najprostszą tak naprawdę metodą właśnie sprawdzenia, czy mamy insulinooporność, jest wykonanie glukozy oraz insuliny na czczo. Bardzo ważnym elementem jest odpowiednie przygotowanie do badania. Tutaj musimy być na czczo około dwunastu godzin, dzień wcześniej nie pić alkoholu, kawy, herbaty, nie wykonywać nadmiernego wysiłku fizycznego, który nie jest dla nas typowy, czyli nie, nie idziemy dzień przed badaniem na siłownię pierwszy raz od roku. Oczywiście jakiś mały spacer nigdy nie zaszkodzi, ale żeby faktycznie zadbać o to, żeby ten wysiłek dzień przed nie był jakiś bardzo intensywny. I w dzień badania też raczej warto starać się gdzieś tam unikać takiego intensywnego wysiłku, no bo jakby nie patrzeć, my też tą glukozę zużywamy, zużywają ją nasze mięśnie, prawda? W momencie, gdy my sobie na przykład będziemy biec przez <laughs> pięć minut na autobus albo do punktu pobrań, to po prostu to badanie też może być niestety zaburzone. I tutaj na podstawie tych parametrów glukozy oraz insuliny na czczo możemy sobie policzyć wskaźnik H O M A I R. To jest wskaźnik, który możecie sobie spokojnie znaleźć w internecie. Możecie go sobie tam policzyć, po prostu wstawiając wyniki swojej glukozy oraz insuliny na czczo. I tutaj takim najbardziej popularnym wskaźnikiem jest H O M A I R powyżej dwóch i pół. Jednak są również, również źródła, które gdzieś tam podają, że nawet jeśli mamy H O M A I R powyżej jednego, to warto już gdzieś tam e, zwracać bardziej uwagę na tą gospodarkę węglowodanową. E, są również testy takie jak euglikemiczna klamra metaboliczna czy test tolerancji insuliny, jednak to są bardziej badania wykonywane na poczet e, jakichś badań, więc e, raczej ciężko <laughs> jest wykonać sobie takie badanie tak po prostu, bo to są testy też e, dosyć drogie. Możliwe jest również oznaczenie krzywej glukozowej oraz insulinowej, na podstawie której po wypiciu roztworu glukozy pobiera się próbki właśnie glukozy oraz insuliny. I tutaj najlepiej zrobić taką krzywą co najmniej trzypunktową, czyli robimy co najmniej pomiar na czczo po godzinie i po dwóch godzinach. Jednak im więcej mamy pomiarów, czyli robimy też na przykład po półtorej godzinie, po trzech godzinach, tym bardziej jesteśmy w stanie mm, zobaczyć, jak ta gospodarka węglowodanowa po prostu pracuje. Jakie są przyczyny tego zaburzenia? Po pierwsze genetyka, czyli to jest insulinoporność taka, można powiedzieć, wrodzona, która polega na tym, że albo receptor dla insuliny jest nieprawidłowo zbudowany, albo sama insulina jest nieprawidłowo zbudowana. I wtedy, wiecie, to jest tak jakby do zamka wkładać inny klucz, prawda? Albo mamy stary klucz do, do drzwi, a ktoś nam wymienił zamki. No niestety, nie ma wtedy tej kompatybilności, czyli nie ma możliwości właśnie tej, tego włączenia komórki, tych transporterów, żeby tą glukozę faktycznie móc dotransportować do wnętrza komórki. Ale takim czynnikiem modyfikowalnym, który tak naprawdę w obecnych czasach chyba większość przypadków insulinoporności jest odpowiedzialny, to jest styl życia. I tutaj narażone są osoby, które mają B M I powyżej dwudziestu pięciu albo W H R powyżej lub równy zero przecinek dziewięć, czyli to są osoby z otyłością, najczęściej otyłością brzuszną, ponieważ to tkanka trzewna, czyli ta otaczająca nasze narządy, jest w stanie generować stany zapalne i nasilać insulinooporność. Palenie papierosów również może wpłynąć na zwiększone ryzyko rozwoju insulinoporności, również zaburzenia wątrobowe, lipidowe, niska aktywność fizyczna, zła dieta, czyli dieta bardzo bogata w węglowodany proste, oraz bardzo często insulinoporność zdarza się również w przebiegu zaburzeń hormonalnych, takich jak P C O S. Czy da się ogólnie złagodzić insulinooporność bez ingerencji takiej farmakologicznej, bez leków? Tutaj jak najbardziej uważam, że zmiany w stylu życia powinny być pierwszym krokiem podejmowanym właśnie przez osoby z insulinoopornością, żeby sobie z tym zaburzeniem poradzić. Pierwszą rzeczą jest włączenie aktywności fizycznej, ponieważ w momencie, gdy nasze mięśnie zaczną pracować, będą tą insulinowrażliwość poprawiać, czyli będzie taka zależność, że jakby te mięśnie będą po prostu bardzo potrzebowały tej glukozy, tej energii, która będzie im potrzebna właśnie do pracy, więc ta insulinowrażliwość będzie po prostu dużo lepsza. Drugą zmianą jest oczywiście zmiana diety. Bardzo często diety, która jest zbyt kaloryczna, na dietę redukcyjną, bo tutaj, tak jak wspomniałam, ta tkanka tłuszczowa trzewna otaczająca nasze narządy, ona bardzo często nasila nam insulinooporność, dlatego redukcja masy ciała bardzo mocno wpływa na poprawę parametrów metabolicznych. Bardzo pomocne okazuje się również włączenie diety, takiej diety na bazie diety śródziemnomorskiej, diety o niskim ładunku glikemicznym, czy właśnie diety roślinnej, o której będę Wam opowiadała w dalszej części, a także suplementacja. Jednak suplementacja powinna być dobrana indywidualnie do wyników badań. Jednak mogę tak pokrótce wspomnieć, że tutaj bardzo ważną rolę pełni witamina D, pełni magnez, pełni wyciąg z cynamonu, kurkumina, berberyna czy inozytole. Ale to tak jak mówię, bardziej pokrótce i to nie powinna być suplementacja, którą powinna przyjmować każda osoba z insulinoopornością, ale są to elementy suplementacyjne, które faktycznie mogą wspomóc nam insulinowrażliwość. I e, wspomniałam też o ładunku glikemicznym. E, co to w ogóle jest? Ładunek glikemiczny jest moim zdaniem lepszym parametrem do oceny jakości diety niż indeks glikemiczny, ponieważ ładunek pokazuje nam jakby wpływ konkretnego produktu, konkretnego posiłku na to, jak nasz organizm będzie reagował właśnie na, na ten posiłek pod kątem stężenia glukozy we krwi. Więc ładunek glikemiczny niski i średni pomaga nam troszeczkę tą glukozę jakby uspokoić, <laughs> że ona nie będzie nam rosła po prostu bardzo szybko, takim wiecie, ogromnym pikiem, a potem będzie nam spadać, tylko ta glukoza będzie nam spokojnie po prostu dzięki temu rosła, dzięki czemu reakcja trzustki będzie mogła być adekwatna, nie będzie jakaś taka przesadzona, przez co też często insulinooporność się właśnie rozwija. Ładunek glikemiczny zależy też od rodzaju obróbki termicznej. Tutaj najczęściej właśnie surowa żywność, taka oczywiście, którą da się zjadać surowo, ma najniższy indeks glikemiczny. Niski indeks glikemiczny zawierają również produkty, które nie mają dużo węglowodanów prostych, czyli to są na przykład jakieś orzechy. Tutaj troszeczkę wyjątkiem są orzechy nerkowca, one troszeczkę więcej tych węglowodanów mają, dlatego są słodkie. Jakaś oliwa, źródła białka, to wszystko są rzeczy, które mają niski, średni indeks, warzywa, niektóre owoce również. Jak ogólnie sobie obniżyć ten indeks? Tak jak wspomniałam, obróbka termiczna na to wpływa, dlatego warto jest gotować al dente, na takie półtwarde, na pewno rozgotowane czy makarony, czy kasze będą miały wyższy ładunek.
Ładunek obniżamy sobie również przez dodatek tłuszczu oraz białka, czyli właśnie polanie czegoś oliwą z oliwek, czy dołączenie orzechów, źródła białka typu jajko, ryba, e, jeśli jecie, albo e, jakieś strączki. E, no i dodatek surowych warzyw, które stanowią gdzieś tam połowę e, objętości talerza. E, najlepiej warzyw surowych, ewentualnie po takiej krótkiej obróbce termicznej. No i tak, przechodzimy sobie teraz do diety roślinnej i wpływu właśnie tego rodzaju diety na insulinooporność. I tutaj jeszcze raz zaznaczę, że absolutnie nie mam na myśli diety wegańskiej, bo to nie jest jednoznaczne. Dieta roślinna to jest dieta nisko przetworzona, oparta jak, na jak największej ilości e, właśnie roślin, ewentualnie z minimalnym udziałem e, produktów odzwierzęcych, ale jest to dieta nisko przetworzona, czyli nie uwzględniamy w niej jakichś wegeparówek, burgerów, słodyczy i tak dalej, tylko opiera się na nasionach, na strączkach, na orzechach, na warzywach, owocach i na olejach. Więc tutaj dieta wegańska nie zawsze jest dietą roślinną. No i zacznijmy sobie może od tego, że dieta roślinna jest znana z tego, że ma dość niską gęstość energetyczną. To oznacza, że w takiej samej objętości, takiej typowej diety roślinnej, będziemy mieć prawdopodobnie mniej kilokalorii niż w takiej samej objętości właśnie posiłku, która będzie zawierała produkty pochodzenia odzwierzęcego, jakieś, nie wiem, tłuste ryby, mięso czy, czy jajka, albo ewentualnie nabiał. Dlatego często dieta roślinna jest bardzo fajnym pomysłem właśnie w przypadku redukcji masy ciała, ponieważ mamy dużą objętość posiłku, to jest też dieta bogato odżywcza, czyli dostarcza nam dużej ilości witamin i składników mineralnych, a mimo wszystko dostarcza trochę mniejszej ilości kilokalorii, dzięki czemu łatwiej nam utrzymać deficyt energetyczny i łatwiej nam zrzucić tą tkanką, tkankę tłuszczową, która może nam insulinooporność nasilać. Ogólnie też właśnie zamiana produktów odzwierzęcych na roślinne może zmniejszać nam ryzyko chorób metabolicznych, dlatego nawet niekoniecznie całkowita eliminacja produktów, produktów odzwierzęcych, ale ograniczenie. Czyli na przykład do tej pory jadło się mm, gdzieś tam mięso na śniadanie, potem na drugie śniadanie jakieś nabiał, potem na obiad znowu mięso i na kolację znowu na przykład mięso albo rybę. No to samo ograniczenie tej ilości produktów odzwierzęcych będzie korzystne. Ja wiem, że ten przykład, który ja podałam, może brzmieć tak trochę groteskowo, ale faktycznie gdzieś tam taki model odżywiania ma jeszcze naprawdę bardzo duża ilość osób, dlatego u takich, w takich przypadkach nawet ograniczenie ilości spożywanego, spożywanych produktów odzwierzęcych będzie mogło mieć wpływ na poprawę parametrów związanych właśnie z wrażliwością tkanek na insulinę.
Dieta roślinna, czyli jeszcze raz powtórzę, ta nisko przetworzona, jest świetnym źródłem węglowodanów złożonych, które są zalecane nawet w przebiegu cukrzycy typu drugiego, a tutaj wiemy, że insulinooporność jest takim stanem przedcukrzycowym. Węglowodany złożone są bogate w błonnik pokarmowy, który po pierwsze wpływa na różnorodność bakterii w naszych jelitach, a wiemy, że gdzieś tam stan naszych jelit ma wpływ na parametry metaboliczne. Tutaj pełnoziarniste zboża są też bardzo jakby znane z tego, że mają prewencyjny udział w rozwoju właśnie cukrzycy typu drugiego, a z kolei te zboża, które już nie wpisują się w schemat diety roślinnej, czyli te rafinowane, typu, nie wiem, jakiś chleb tostowy albo jakieś chrupkie pieczywo, nie wiem, pszenna buła i tak dalej, to już jest rodzaj zbóż, który może nam zwiększać ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego, a więc też ogólnie zaburzeń gospodarki węglowodanowej. Bardzo fajnym związkiem obecnym właśnie w takiej nisko przetworzonej diecie roślinnej jest beta-glukan, który jest obecny w owsie. On pomaga osiągnąć właściwe parametry w gospodarce lipidowej, która często przy insulinooporności również może być zaburzona. Dodatkowo będzie wspomagała również, wspomagał również jakby stan naszych bakterii jelitowych i będzie wpływał również na opóźnione opróżnianie żołądka, w związku z czym gdzieś tam poposiłkowe stężenia glukozy w naszej krwi będą po prostu bardziej łagodne. Nie będzie, tak jak mówiłam wcześniej, takich pików góra-dół, góra-dół, które nie są bardzo korzystne dla naszego organizmu. Co jeszcze w diecie roślinnej może wpływać na poprawę parametrów w gospodarce węglowodanowej? Jest to ograniczenie żelaza hemowego, czyli żelaza pochodzącego właśnie z produktów odzwierzęcych. Tutaj szczególnie takim źródłem jest czerwone mięso. Żelazo hemowe spożywane w nadmiarze może wzmagać stres oksydacyjny i powodować zwiększoną produkcję takich wolnych form tlenu. I to może mieć wpływ na takie podniszczanie komórek beta trzustki, które są odpowiedzialne za produkcję właśnie insuliny. Dodatkowo bardzo często wysoka ferytyna jest również skorelowana z gorszą wrażliwością tkanek na insulinę. Tutaj można troszeczkę polemizować, bo to też może być oznaczone jako marker stanu zapalnego, więc ta ferytyna niekoniecznie jest odżywieniem żelazem, może to być po prostu stan zapalny, który w insulinooporności jest, aczkolwiek warto wspomnieć, że te wysokie stężenia ferytyny faktycznie są odnotowywane u osób z insulinoopornością. Korzystnie na, na wrażliwość tkanek na insulinę wpływa również zwiększony udział białka roślinnego. To jest <laughs> rodzaj białka, który powinna włączyć sobie tak naprawdę każda osoba, a zdecydowanie już tak powinna, <laughs> powinna włączyć osoba, powinna włączyć osoba, która ma insulinooporność. I tutaj zastąpienie pięć procent spożytej energii, której źródłem są białka odzwierzęce, na białko roślinne zmniejsza ryzyko zachorowania na cukrzycę o około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. I tutaj w drugą stronę, gdy zamieniło się białko roślinne na odzwierzęce, to ryzyko rosło. I największe ryzyko było w momencie, gdy my sobie białko roślinne zamieniliśmy właśnie na mięso przetworzone. Także to też pokazuje, że to białko roślinne ma bardzo dobry wpływ na wrażliwość tkanek na insulinę. Korzystnym i wartym uwagi jest również białko sojowe. My często tej soi bardzo mocno się w diecie boimy, jednak soja jest bardzo dobrym źródłem argininy i glicyny. To są aminokwasy, które mają bardzo korzystny wpływ na produkcję insuliny i wrażliwość insulinową. Dlatego soję czy w postaci jakiegoś tofu czy tempehu naprawdę warto sobie do diety wprowadzić. Jak już jesteśmy przy aminokwasach, to białka roślinne mają więcej L-argininy. I tutaj w badaniach gdzieś tam wykazano, że właśnie suplementacja tym aminokwasem wykazywała właśnie korzystny wpływ na funkcjonowanie gospodarki węglowodanowej. Więc tutaj znowu jakby kolejny argument na rzecz tego, że białko roślinne jest po prostu bardzo korzystne w przebiegu insulinooporności. Dodatkowo białka te zawierają mniej aminokwasów takich jak histydyna, metionina, lizyna czy treonina, których wysokie spożycie może sprzyjać insulinooporności. Dodatkowo w białkach zwierzęcych mamy więcej aminokwasów rozgałęzionych, których metabolizm przebiega w mięśniach szkieletowych. I co to ogólnie <laughs> oznacza? Oznacza to, że komórki mięśniowe w tym momencie, gdy my mamy dużo tych aminokwasów rozgałęzionych, muszą zająć się metabolizmem nie tylko glukozy, ale również tych aminokwasów. Można powiedzieć, że są wtedy <laughs> trochę bardziej zajęte, przez co stężenia glukozy e, mogą być wyższe we krwi przez to. E, Może być również zaburzony wtedy proces e, powstawania glikogenu, czyli takiego, można powiedzieć, zapasu, takiego, e, takich naszych zapasów e, właśnie węglowodanów e, w organizmie. E, Białko roślinne odpowiada również za ograniczenie stanów zapalnych, które bardzo często są obecne w przebiegu właśnie insulinooporności, e, a zastąpienie porcji mięsa czerwonego właśnie jakąś garścią orzechów czy porcją pełnoziarnistych zbóż zmniejsza ryzyko zachorowania na cukrzycę typu drugiego ponad dwadzieścia procent. I to znowu nie jest wiadomość, że mięso powinno się zastąpić dodatkową ilością kaszy, bo to tak nie działa, ale jakby chciałam Wam uzmysłowić, że faktycznie gdzieś tam nadmiar mięsa w przebiegu insulinooporności po prostu niestety nie będzie zbyt korzystny.
Także jak widać, a w sumie bardziej słychać, dieta roślinna jest takim dość sensownym rozwiązaniem właśnie w przebiegu insulinooporności. I to też absolutnie nie jest tak, że ja teraz wszystkim <laughs> polecam przejść właśnie na taką dietę opartą tylko i wyłącznie na strączkach i na pełnoziarnistych kaszach, ale warto mieć po prostu na uwadze, że samo ograniczenie produktów odzwierzęcych i zastępowanie ich właśnie produktami roślinnymi może mieć korzystny wpływ na przebieg zaburzenia. I tutaj znowu nie wszyscy gdzieś tam skorzystają z diety roślinnej. To nie jest dieta idealna dla, dla wszystkich, bo są osoby, które mają gdzieś tam problemy większe lub mniejsze z jelitami na przykład, więc takie rzucenie się właśnie na taką nisko przetworzoną dietę roślinną może przynieść u niej po prostu więcej niekorzystnych objawów, ale warto mieć z tyłu głowy, że jest to model żywienia, do którego po prostu warto dążyć. Do samego tego ograniczenia produktów odzwierzęcych i do samego wybierania po prostu nisko przetworzonego jedzenia, żeby móc poprawić sobie funkcjonowanie gospodarki węglowodanowej, bo tak jak wspomniałam, gdzieś tam insulinoporność naprawdę jest do ogarnięcia stylem życia, dietą. Niekoniecznie od razu trzeba gdzieś tam włączać jakieś leczenie farmakologiczne, aczkolwiek no to też jest do decyzji lekarza. Czasami gdzieś tam te zaburzenia są na tyle silne, że lekarz stwierdza, że leki są potrzebne, ale tutaj bardzo często redukcja masy ciała, większe, większa ilość ruchu i włączenie nisko przetworzonej diety naprawdę może zdziałać cuda. Na koniec chciałabym też powiedzieć wszystkim osobom, które cierpią na insulinoporność, żeby nie bały się tego zaburzenia, ponieważ z odpowiednim zarządzaniem naprawdę da się złagodzić jego przebieg, da się tą insulinooporność w cudzysłowie cofnąć i doprowadzić do tego, że ta gospodarka węglowodanowa znowu dojdzie do odpowiedniego funkcjonowania. Także tutaj faktycznie odpowiednie działanie dostosowane do Twoich potrzeb, bo gdzieś tam każdy potrzebuje innych składników, innej suplementacji, trochę innej diety, żeby faktycznie jak, w jak najlepszym stopniu wpłynąć na poprawę właśnie parametrów takich jak glukoza czy insulina, ale tutaj nawet takie właśnie podstawowe zasady jak zwiększenie ilości surowych warzyw, strączków, orzechów, dobrej jakości tłuszczów typu oliwa z oliwek i ograniczenie nawet produktów odzwierzęcych może Ci pomóc w odbudowie wrażliwości na insulinę. Także dziękuję Ci bardzo za to, że byłaś lub byłeś dzisiaj ze mną przy tym odcinku i mam nadzieję, że udało Ci się skorzystać właśnie z tej wiedzy, którą próbowałam Wam dzisiaj przekazać. Także dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Pozjadane.